Cześć, dzisiaj zaprezentuję wam Mortal Kombat Quest w grze Tibia. Do tego questa będziemy potrzebować dwóch osobników. Najlepiej polecam wam wziąć Knighta jako blokera i osobę, która będzie robić damage, na przykład Royal Paladin, Master Sorcerer albo Elder Druid. Ja osobiście byłem tutaj sto czterdziestym trzecim M S-em z siedemdziesiątym czwartym Magic Levelem z, Magic Levelem z itemami, a moim blokerem był sto piąty Elite Knight, który niestety podczas trzeciej fali potworków trafił no, na wave'a dosyć no, mocnego tam przeciwnika. No i niestety zginął, drugi potworek go dobił. No niestety, tutaj piszemy hi, hury, trip, yes. Jesteśmy na wyspie Mortal Kombat Arena. Polecam tutaj, y, pierwszy etap przebiec, ponieważ wybijając traciłem po prostu potki, runy. Druidom i sorkerom polecam założyć Utamowitę albo Ringa. My tutaj przebiegaliśmy normalnie. Tutaj zaraz będzie pokazana skrzynka, gdzie można wyjąć Tome of Knowledge. Tome of Knowledge, które jest warte w zależności od serwerów od siedemdziesięciu do stu pięćdziesięciu k. Na moim serwerze jest, jest to cena sto czterdzieści dziewięć tysięcy G P ków. Tutaj się trochę pomyliłem, tam na dół, na dół trzeba iść. Tutaj mamy tą skrzynkę, już ją widać. Ja tu się trochę pogubiłem, ale zaraz zobaczycie. O tak, tutaj to jest skrzynka. Trzeba wziąć. Tutaj niestety nie widziałem, że mój Knight już przebiegł i chwilę zamuliłem akcję. Zaraz do niego pójdę. Jest to mój pierwszy odcinek na YouTubie. No, mam nadzieję, że się szybko rozwinę i będę miał swoich widzów. Y, Polecam ze sobą zabrać Ultimate Health runy. Jest, jeśli jestem tym druidem, ustawić Exuresio na naszego druida. Wziąć jakieś Energy Fire bomby. Nie wiem, czy to coś daje, ale ja wziąłem. Rzucałem sobie na początku. Tutaj piszemy do N P K Hi Battle Yes. Mamy dostęp za drzwi, które są tutaj. I wchodzimy, ustawiamy się i wchodzimy już na arenę. Na pierwszej arenie znajduje się dwa potworki, dwa orki, to są dwa mocne orki. Baron Brute, on posiada pięć tysięcy dwadzieścia pięć zdrowia i ma, daje trzy tysiące expa. Jest na wszystko, nie jest na nic wrażliwy, jest tylko w osiemdziesięciu procentach odporny na ogień. Drugim potworkiem jest D-Axer, co nie wiem jak to przeczytać, D-Axeorcist. Życia ma pięć tysięcy sto i expa daje cztery tysiące, nie jest na nic wrażliwy, ani na nic odporny. Tutaj widzimy, jak na spokojnie na S D kach z Exori Wisów, jak druid to te frigochury. Powstał błąd techniczny, przepraszam was za to, już wracamy do materiału. Na spokojnie możemy bić z Exori, z chórów od Wisa, od energii. Dobijamy sobie, żeby nie tracić S D ków z Exori Frigo. Czekamy na drugą falę. O, polecam sobie rzucić, y, runki, tutaj jak tutaj widać Fire Bombę i Energy Bombę. Bardzo, bardzo to pomaga. Knight bierze Exetą sobie dwa potworki, a wy stoicie na jednych z dwóch bomb. Nie wiem, czy przechodzą, nie sprawdzałem tego, przepraszam. Ja wziąłem ze sobą trzysta trzydzieści, y, Ultimate Mana Potionów i trzydzieści uchów, sto G M P-ków, bo tam potem będzie potwór, co jest wrażliwy na ogień i nie da się go ze zdeków ani prawie z niczego, więc polecam. I trzydzieści Energy Bomb. Wziąłem ze sobą jeszcze dwa Stone Skiny, ale to zawsze noszę, jakby coś się działo takiego hardkorowego. Polecam nosić ze sobą Stone Skiny. Zaraz pojawi się druga fala, w której występują dwa potworki takie jak Menace, Menace. Życia ma pięć tysięcy dziewięćset sześćdziesiąt, expa daje cztery tysiące sto, jest odporny na obrażenia od ziemi. Na wszystko inne jest naturalny. Drugi os-, przeciwnik nasz to będzie Fatality. Życia posiada sześć tysięcy, expa daje nam cztery tysiące trzysta i jak jego kolega jest odporny na obrażenia od ziemi i jest na-, naturalny na resztę żywiołów. To są dwa silne jaszczury, tak samo jak wcześniej, po prostu trzeba je atakować. Zabiliśmy je i teraz czekamy na falę trzecią. To już na fali trzeciej trzeba uważać naprawdę na wave'y dwóch osobników, którymi są In, Ince, Incineron. Jest to taki Hellfire Fighter, posiada on siedem tysięcy zdrowia i daje trzy i pół tysiąca expa. Jest on odporny na obrażenia od lodu, jak i od ognia. Jest odporny w dwudziestu procentach na obrażenia od energii. Na resztę żywiołów jest naturalny. Drugim potworem będzie Cold Heart. Życia posiada siedem tysięcy. Expa daje nam trzy i pół tysiąca. Tak samo jak jego kolega posiada odporność na obrażenia od ognia, jak i od lodu. Na resztę żywiołów jest naturalny. Dwa silne żywiołaki, tutaj zaczynają się pierwsze trudności. Za wszelką cenę należy unikać beamów, o, damów, obu przeciwników. Zadają one bardzo wysokie obrażenia, nawet do tysiąca punktów zdrowia. Oba potwory nie są odporne na S D-ki. Tutaj niestety mój Knight padł, musiałem sobie radzić samemu już do końca rozgrywki. Hmm, no i co mogę powiedzieć, no. Ciężko, łatwo nie było, ciężko też raczej nie na tych nowych Ultimate Mana Potionach, to tylko utamę trzymać, walić ze S D-ków. Niestety wziąłem mało S D-ków, tutaj trochę już bałem się, że może być za mało. No ale sobie poradziłem, udało mi się. I zaraz wam jeszcze powiem jednego trika, który mi się tu bardzo przydał. No niestety Knight no, dostał wave'a od tego, od tego o, takiego Hellfire Fightera, nie pamiętam jak on się nazywa. Zaraz wam już mówię. On się nazywa Incineron. Potrafi walnąć za tysiaka z wave'a. Niestety Knight dostał ten drugi osobnik o nazwie Cold Heart, dobił go. Tutaj szukałem takie no, czy jest jakieś wyjście, niestety nie było, musiałem sobie radzić samemu. Tutaj już kurde, powiem wam, emocje mnie dopadały. W czwartej fali znajdują się dwa, dwa potworki też, takie jak Dreadwing. Życia posiada osiem i pół tysiąca, expa daje nam trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. Jest odporny na obrażenia od ziemi, jak i od, na, na od śmierć. Odporny jest na śmierć i na ziemię. I na resztę żywiołów jest naturalny. I drugi przeciwnik Dom Hole posiada życia osiem i pół tysiąca, expa daje nam trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt. Jest w piętnastu procentach odporny na obrażenia fizyczne, na resztę żywiołów jest naturalny. Tutaj powiem wam, bardzo łatwo, szybko poszło. Na S D kach tego drugiego osobnika Dreadwinga trzeba z Wisów, Exori, Frigo. Po prostu, aby nie ze S D ków, bo on jest odporny. Mi to poszło dosyć łatwo. Tak, w następnej fali pojawi nam się Hunter. Posiada osiem i pół tysiąca zdrowia, expa daje nam cztery tysiące. Jest odporny w dziesięciu procentach na śmierć i na resztę żywiołów jest naturalny. Następnym przeciwnikiem będzie D. Dradorian. D. D. Dradorian. Życia posiada osiem i pół tysiąca, expa daje nam cztery tysiące i na wszystko jest naturalny. Dwa silne demony, posiada, jeden posiada dziesięć procent odporności na obrażenia od śmierci, po prostu atakować.
Tu już pojawiła nam się ta fala właśnie. Najpierw polecam bić D. D. Drea Doriana, ponieważ on potrafi bardziej uderzyć. Później Huntera. Ze zdeków ładnie. Tutaj akurat tamten się gdzieś zgubił na dole, to sobie tutaj biłem po jednym na spokojnie. Tamten się pojawił, to trzeba było nabiegać po prostu. I tak wam polecam biegać. Manasować się na utamce, cały czas pilnujcie utamki, jak zostaniecie samemu, bo naprawdę ciężko. No i kurczę, co no. Walić ze zdeków, z wisów, to też naprawdę bardzo się przydawało. I trzymać manę. W następnej fali pojawi się Roko, posiada życia dziesięć tysięcy, expa trzy tysiące czterysta. Jest on odporny na obrażenia od ziemi, jak i od śmierci i na resztę żywiołów jest na ogień jest w trzydziestu procentach odporny, na energię w dwudziestu pięciu procentach, na lód w dwudziestu procentach, na fizyczne piętnaście procent i na san, na san to jest świętość, na świętość jest piętnaście procent odporny. Drugi będzie Tremorak, Tremorak, życia posiada też dziesięć tysięcy, expa tysiąc trzysta, jest odporny na obrażenia od ziemi, w osiemdziesięciu pięciu procentach odporny na energię, w pięćdziesięciu procentach odporny na fizyczne, na świętość w pięćdziesięciu procentach, na śmierć w trzydziestu pięciu procentach i na lód w dwudziestu procentach. Jest wrażliwy na obrażenia od ognia w piętnastu procentach. Dwóch najbardziej upierdliwych i najtrudniejszych przeciwników dla każdej profesji, ponieważ są bardzo odporni. Tutaj sobie próbowałem tego Roko tak bić, ale wiedziałem, że tylko czekam na pojawienie się T-Rexa, ponieważ gdy zabijemy T-Rexa, od razu kończymy arenę. Nie musimy zabijać reszty potworów. I tak o, T-Rex daje nam pięćdziesiąt procent obrażenia. Jest w pięćdziesięciu procentach odporny na fire, w pięćdziesięciu procentach na energię, w trzydziestu procentach na śmierć, w trzydziestu procentach na obrażenia od ziemi, w trzydziestu procentach na obrażenia od świętości, w trzydziestu procentach obrażenia na lód i w dziesięciu procentach jest odporny na fizyczne obrażenia. Nie ma żadnej, nie jest ani wrażliwy, ani naturalny. Ma dwadzieścia pięć tysięcy zdrowia, dlaczego, dlatego od razu ja polecam ze zdeków go zabijać. Nawet ten, jak mamy blokera, od razu ze zdeków jak najszybciej. No i po jego zabiciu dostajemy się na arenę z nagrodami. Tu wam przyspieszę, widzimy się za chwilę. Widzimy się już na, dostaliśmy na pokoju z nagrodami. Dostaliśmy achievementa, congratulations.
Nagrody to są, tutaj mamy sk- trzy skrzynki, w którym są nagrody. W pierwszym jest plecak z potionami, w drugim jest gold, dwa gold ingoty i w trzecim jest piggy bank. Tutaj sprawdzałem, że, czy ma, dostałem addona, bo jeszcze dostajemy Warmaster addona i trzeba kliknąć na tą zbroję tutaj na górze, na kijach, na tym krzyżu zbroję trzeba kliknąć. Ja tutaj popełniłem błąd, bo nie widziałem. Chciałem się dowiedzieć, dlaczego nie dostałem. I przypomniało mi się, że kiedyś jak oglądałem na YouTubie, to trzeba było kliknąć właśnie w tą zbroję, aby dostać outfit. Bardzo się ucieszyłem, ponieważ no, nie jest łatwo tak zrobić. Chociaż na tych nowych mana runach to bardzo proste jest się wyleczyć. Dziękuję wszystkim za oglądanie tego materiału. Jest to mój pierwszy film, dlatego polecam zostawić łapkę w górę, abym no, się rozwijał, no bo mi na tym zależy. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia w następnych nagraniach.